Postawy życiowe. Twój kompas w podróży przez życie. W natłoku codziennych obowiązków rzadko zastanawiamy się nad tym, co kieruje naszymi wyborami i decyzjami. Jakie wartości uważamy za najważniejsze? Jakie cele chcemy osiągnąć w życiu? Odpowiedzi na te pytania skrywają się w naszych postawach życiowych, niczym kompas, wyznaczający drogę przez morze życiowych wyzwań. Postawy życiowe to zbiór wartości, przekonań i norm, które kształtują nasze postrzeganie świata i determinują nasze działania. To wewnętrzny system nawigacyjny, który pomaga nam podejmować decyzje, budować relacje i dążyć do realizacji celów. Wyróżniamy kilka kluczowych postaw życiowych. Hedonizm. Skupienie na czerpaniu przyjemności z życia. Hedoniści dążą do maksymalizacji doznań i emocji, często kierując się impulsem i chwilowymi pragnieniami. Materializm. Priorytetowe znaczenie dóbr materialnych i statusu społecznego. Materialiści dążą do gromadzenia dóbr, postrzegając je jako symbol sukcesu i szczęścia. Altruizm. Bezinteresowne działanie na rzecz dobra innych. Altruiści kierują się troską o drugiego człowieka, stawiając jego potrzeby przed własnymi. Autorytaryzm. Dążenie do dominacji i kontroli nad otoczeniem. Autorytaryści cenią porządek i dyscyplinę, preferując hierarchiczne relacje. Egalitaryzm. Dążenie do równości i sprawiedliwości wśród wszystkich. Egalitaryści cenią współpracę i dialog, budując relacje oparte na wzajemnym szacunku. Poza tymi głównymi kategoriami istnieje wiele innych postaw życiowych, które kształtują nasze osobowości. Ważne jest, abyśmy byli świadomi swoich postaw i rozumieli, jak wpływają one na nasze życie. Dlaczego warto znać swoje postawy życiowe? Poznanie siebie, świadomość swoich wartości i priorytetów ułatwia nam zrozumienie własnych motywacji i pragnień. Lepsze decyzje. Znajomość swoich postaw pomaga nam podejmować decyzje zgodne z naszymi wartościami, co prowadzi do większej satysfakcji z życia. Budowanie relacji. Rozumienie postaw innych ludzi ułatwia nam budowanie zdrowych i satysfakcjonujących relacji. Rozwój osobisty. Świadoma praca nad swoimi postawami może pomóc nam stać się lepszymi ludźmi i osiągnąć większą dojrzałość. Postawy życiowe nie są czymś statycznym. Z biegiem czasu mogą się one zmieniać pod wpływem doświadczeń, edukacji i rozwoju osobistego. Ważne jest, abyśmy byli otwarci na zmiany i nieustannie dążyli do rozwoju, świadomie kształtując swoje postawy i wartości. Zrozumienie postaw życiowych to klucz do odkrycia swojego prawdziwego ja i wytyczenia drogi do szczęśliwego i satysfakcjonującego życia. To podróż, która trwa całe życie, ale z pewnością jest warta podjęcia. Day by day with MindsET.